Witam dzisiaj moich widzów. W dzisiejszym odcinku przyjechałem do dużego miasta Białystok, do pani Barber, do salonu Delta.
Cześć, Aneta jestem.
Witam ja, wiadomo mnie, każdy zna, że Andrzej.
No pewnie, zapraszam.
Od razu, od razu na stół?
Od razu na stół.
O!
Proszę.
O. O.
Jak chcesz być ostrzyżony.
Yy, tutaj, żeby troszkę dłużej, a tutaj krócej, tak żeby, bo ja przyjechałem tutaj, bo ja jadę na wczasy.
A tutaj krócej. Na wczasy jedziesz. Gdzie jedziesz na te wczasy?
Tak jest. Szklarska Poręba.
Wow, na długo?
dwadzieścia jeden dni.
Sam?
To jest duża zagadka.
To jest duża zagadka.
Duża zagadka.
Dobra, to nie dopytuję.
To jest y, zagadka za sto punkty, bo sam do końca nie wiem.
Sam do końca nie wiesz, okej.
Tak. Chciałbym z tamtą osobą oczywiście. Tylko no zobaczymy, jak to się potoczy. Bo już jadę za tydzień. No to...
Powiedz, masz ochotę na coś do picia, kawę, herbatę?
Nie, ja nie lubię tego.
To usiądź komfortowo do tyłu. Super, na początek umyję ci głowę, dobra?
No można myć.
Powoli do tyłu musisz się oprzeć plecami. Opieraj się plecami, tak.
A, plecami. A, ja chciałem fotel popchnąć do tyłu.
I trochę wyżej pupą, jak dasz radę wjechać.
Zaraz, zaraz, zaraz. O! Ten salon barberski, to z tego co wiem, to jest w akademiku, tak?
No tak, no w końcu trafiłeś do mnie, do akademika.
No właśnie, to jeszcze na studia pójdę.
No raczej powinieneś, a co byś chciał studiować?
No znając mnie, to rolnictwo, a co innego.
Rolnictwo.
Tylko to.
To ty już wykładać możesz z rolnictwa, moim zdaniem.
Jako profesor?
No raczej.
<laughs> Nigdy w życiu. Choć trochę coś tam się znam, no.
Ile...
Tylko że teraz rolnictwo inaczej, inaczej wygląda.
Inaczej?
Pewnie.
To opowiedz mi o tym.
Teraz młody rolnik sześćdziesiątką nie będzie jeździł.
A ty masz sześćdziesiątkę?
Mam, ja mam sześćdziesiątkę i dużego traktora.
O panie. I dużego. A jaki to duży traktor?
dziesięć czternaście, sto pięć koni.
O panie.
No to tamtym się jeździ, powiedzmy, komfortowo.
Komfortowo.
A sześćdziesiątką to jest y, tragedia.
Dzisiaj dać dla dwudziestego ucznia, co studiuje, powiedzmy, na studiach, bo tutaj nie wiem, jakie kierunki są na tej Politechnice, chyba rolnictwa nie ma, bo rolnictwo chyba na tych, na Dojlidach, jak się nie mylę, rolnicza.
Mhm. Tak, szkoła rolnicza jest na Dojlidach, ale tam jest technikum.
No właśnie. Tylko technikum?
Tak. A gdzie studia są, to nie wiem.
Aha. No ale pewnie gdzieś są. I, i coś tam się uczył, tylko że mówię, teraz rolnik, każdy bierze mniej więcej sto dwadzieścia koni traktor i napędowe.
Ale ty masz długie włosy.
A moje są kręcone, o je zadbać, jak byłem młodszy, jak o je dbałem, jak do szkoły chodziłem i jak była, zdaje się, matura czy studniówka, nie pamiętam co. Jak o, o je ładnie zadbałem, to byli zdziwieni w klasie, że takie włosy ładnie kręcone były.
Że taki przystojniak z ciebie.
I tak, bo powiedzmy to było dwadzieścia lat temu, to się dużo pozmieniało.
No co ty? Ja myślę, że dalej taki przystojny.
Nie, brak zębów, wtedy miałem zęby.
No to czemu nie wstawisz do góry?
Czemu nie wstawię?
Mhm.
Bo z zębami to jest y, taka duża historia. A wracając do zębów, to zęby mam plan w tym roku wstawiać.
Brawo ty. I gdzie, w Białymstoku, czy lecisz do Turcji?
A po co do Turcji? Ja w Turcji nigdy nie byłem.
No na wczasy zębowe. Nie byłeś? No to słuchaj, to trzeba w końcu.
Nie. Ja za granicą nigdy nie byłem.
Nigdzie?
Nigdzie. Po, po, nawet na Litwie.
Nawet na Litwie? Nawet na Białorusi.
Nawet na Białorusi nie byłem.
Kurczę.
W Polsce to można powiedzieć dużo jeździłem po Polsce, ale nie ten, nie byłem.
To ty musisz przed tymi wczasami zęby robić, kurczę, nie po wczasach.
Ale to już nie mam czasu, bo już za tydzień w piątek.
Oj, oj.
A tam jak pojadę, to, to niestety wiem, co się będzie działo. Bo ja już drugi raz jadę.
Drugi raz jedziesz.
Tak.
To ty tam się tam pewnie od kobiet nie możesz ogolić, co?
No różnie to bywa.
Ale dzisiaj śniegiem przysypało.
No, dzisiaj tak.
Odśnieżyłeś podwórko?
Tam brat od śniega został w domu.
Dobrze.
Mówi, ja nie jadę do, do fryzjera. A mówię, ja pojadę.
No i dobrze, trzeba elegancko wyglądać.
No tak, no bo jak, jak pojadę w te Zakopane, a tam y, powiedzmy będą góralki, No mam nadzieję, że tam będą góralki. No, jak w góry, to i chyba góralki będą.
No oby.
A poza fryzjerstwem, co tutaj można jeszcze yy, zrobić tutaj?
Wiesz co, mam golenie brody, no ale jesteś bez brody, to dzisiaj cię nie ogolimy.
No, no bo ja tak nie lubię długiej hodować.
Nie lubisz? A miałeś kiedyś dłuższą?
Nie, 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 nie. Długiej nigdy ten, bo, bo nie lubię, no niestety. Nie taka praca, żeby powiedzmy brody hodować czy wąsy, bo, bo to wiadomo, tam kurz, nie kurz się zbiera i to trzeba pielęgnować.
Mhm.
To
Mam depilację jeszcze, regulację brwi. Miałeś kiedyś depilowany nos?
nie.
A chciałbyś spróbować?
O, to jest duża zagadka.
No dawaj, spróbujemy, co?
Ale u mnie nie ma włosów.
A pokaż. Do góry.
Mm.
No jak nie ma, no?
A, tutaj, w, w środku.
No tak, no.
A, ja myślałem, na, że tu. A, w środku.
No a, ko a komu tu na czubku rosną włosy, no?
Rosną.
Rosną?
Oj.
Ja nie wiem, jakieś babajagi tam w takim razie.
No, w środku, tak?
No tak. Chciałbyś spróbować? Będziesz fresh na wyjazd. Jak ci tam jakaś zajrzy do nosa, to powie, o, ten ma zadbany.
Mm. A to jest zagadka, bo... No bym się chyba nie odważył.
Czemu? To nic strasznego.
No...
Obiecuję, nie będzie boleć.
No nie wiem, nie wiem co powiedzieć, bo... Bo troszkę zagadka tu w tej chwili.
Mogę cię za rękę przytrzymać.
Nie, to nie jest to małe dziecko.
<laughs> Aż tak się nie boisz?
Nie.
No to jeszcze do końca strzyżenia mamy dużo czasu. Przemyśl to sobie. I możemy zrobić jak coś.
Ja bym wolał brata namówić na to, jak ja. Tylko brat co innego ma w głowie.
Oj, wolę nie wiedzieć.
Nie, nie tam, na, na tem, na, na klacie chcę.
Na klacie chcę, aha.
Yy, je, jest możliwość?
To co, następnym razem przyjeżdżasz do mnie z bratem?
Ale jest y, możliwość?
Przyjeżdżajcie, zobaczymy, co da się zrobić.
No to brat chce, ja, ja to nie.
No ale musisz go chyba do mnie przywieźć teraz, co?
No zgadzam się.
A teraz mam dla moich y, widzów challenge. Y, zostawcie dziesięć tysięcy łapek w górę i przywieziemy tutaj do pani Anety brata Jarka na depilację klaty, bo on chce to i tak jak on mi zrobił niespodzianek parę, tak samo ja jemu chcę zrobić. Tylko musi być dziesięć tysięcy łapek i wtedy wiozę Jarka tutaj.
Kurde, szaleństwo. A on się tego spodziewa?
Nie, on o tym nic nie wie.
Dobra. To,
Jemu będzie niespodzianka.
to ciekawe kiedy i czy się zgodzi?
Zgodzi się na pewno.
No jak będzie te dziesięć tysięcy łapek, to na pewno nie będzie miał wyboru, co?
Zgadzam się.
Powiedz mi,
Tak jak ja jeżdżę, to on może y, pojechać, to jest proste.
masz rację.
No tak, no. Młodszy też niech pojeździ, a nie tylko starszy brat.
To oni ciebie tak wysyłają wszędzie.
Tak, wszędzie ja. Załatw papiery do agencji, yy, to cielaka zamelduj, yy, to, to, to tamto, to traktory ubezpiecz, yy, mieszkanie, krusy popłacaj, woda, prąd, wszystko ja, na mojej głowie.
A powiedz mi, to ile masz tych cielaków?
Prawie czterdzieści.
Prawie czterdzieści samych cielaków.
Nie, samych cielaków nie, razem mówię.
A ja myślałam, że cielaków tyle masz, kurde.
Nie, prawie czterdzieści.
To ty tam masz gospodarstwo pełną parą.
Tak, tylko nie ma z kim robić niestety.
Bracia nie pomagają?
Nie, no to on troszkę pomaga, musi trochę pomagać. Ale w polu ja sam robię. Nikt tam mi nie pomaga. No bo teraz na gospodarce maszyny robią. To nie to, co kiedyś.
No i jakie ty masz maszyny, co tam ułatwiają ci życie?
Wszystko. Oprócz kombajnu. A tak to każdą maszynę mam.
Nie masz kombajnu.
Nie mam i nie chcę mieć.
A czemu?
Z jednego powodu, bo kupić kombajna polskiego bizona to jest y, nieduży wydatek. Około dwudziestu tysięcy. Ale jeden kłopot jest. Nie lubię naprawiać ich. O to jest to.
A ty umiesz też naprawiać takie rzeczy?
Ja nie lubię, choć ja z zawodu mechanik, ale nie lubię. Nie lubię, no i koniec, i temu kombajnu nie mam.
Okej.
Bo kombajn nigdy nie przychodzi sezonu, żeby się nie zepsuł.
To co, jak ciebie zboże trzeba kosić, to ty wynajmujesz?
Wynajmuję firmę, przyjeżdża, kosi i zgadzam się.
No pewnie, kto bogatemu zabroni?
Bo dzisiaj dużo tak rolników robi, że wynajmuje kombajny, później na tira sypie. Bo, bo teraz się nie opłaca jego magazynować.
Hmm.
Po tirze od razu lepiej sprzedać, po kombajnie na tira lepiej sprzedać jak co.
Na którą stronę się czeszesz?
W ogóle zero.
W ogóle nic, zero. To jak ty chcesz te dziewczyny w tym podrywać?
Sanatorium?
Mhm.
Nie wiem. Ale to może być sanatorium miłości.
No to trzymam mocno kciuki. Z taką fryzurą myślę, że masz wielkie szanse.
I przypominam o dziesięciu tysiącach łapek w górę, żeby przywieźć tutaj Jarka na depilację klaty. Zrobić mu niespodziankę. To ma być dziesięć tysięcy łapek w górę. Myślę, że moi fani dadzą radę, żeby dla Jarka zrobić niespodziankę.
No ja nie wątpię, ty masz super fanów.
No, dużo ludzi mam.
Często przyjeżdżają do ciebie?
Codziennie.
Codziennie. O kurczę.
Tak.
Ty, ty tam nie nadążysz ich, nie nadążasz ich ugaszczać.
Ale to różnie bywa. Powiedzmy, ja do domu za bardzo nie wpuszczam. Tylko po podwórku to konie pokazać, to krowy, to pole, to traktor, to to, to tamto. I z każdym po parę minut i tak dzień mija.
No to kiedyś ja się wybiorę.
No, my z bratem zapraszamy.
Dzięki. To po, tym, po tej depilacji zaraz.
O, no właśnie.
Jak będzie depilacja, to i ja przyjadę do Plutycz. Na następne strzyżenie. Od razu ostrzygę na miejscu.
A też jest taka możliwość?
No raczej. Dla ciebie? Wszystko. Okej. Jeszcze brwi ci skrócę, dobra? Bo masz takie odstające.
No, można spróbować, brwi nigdy.
Naprawdę? Nigdy nie skracałeś brwi?
Nie, nie.
Będą takie eleganckie teraz, wyczesane.
Nie będzie żaden włosek odstawał. O.
Mhm. No i pięknie. I drugą.
Profesjonalnie będzie. U.
Przecież no jak jedziesz już kobiety podrywać, albo i mężczyzn, nie wiem, co tam.
No gdzie jej brakowało?
Żartuję. Żartuję, no co ty.
Ja nie jadę podrywać, bo, bo ja dostałem skierowanie, muszę jechać, no. No bo muszę, no.
O, damy ci taki specjalny spray do stylizacji. Wystylizujemy cię dzisiaj. To może jeszcze na miasto wyskoczysz, co?
O! Na Lipową.
Mhm.
Do centrum.
Zgolę ci jeszcze szyję brzytwą. Byłeś golony kiedyś przez kobietę?
O nie, nigdy w życiu. To pierwszy raz będzie. A nie mówiąc o brzytwach, ja jej w ręce nie trzymałem nawet.
Nawet w ręce brzytwy nie trzymałeś.
Nawet nie.
To czym ty się golisz? Żyletką jednorazową?
Tak jest, zgadzam się. I ona pewnie, o, ona pewnie ostre, nie?
Zobacz, ja też mam dla ciebie jednorazową żyletkę.
No to zaraz, no.
Teraz się nie kręć, bo będzie operacja. I po strachu, proszę pana.
No.
Jeszcze spryskamy cię wodą po goleniu. Czy mogę ci ułożyć fryzurę na pastę? No skoro wychodzisz na miasto.
No mogę się zgodzić.
Ekstra. Jak możesz się zgodzić, to zróbmy to. Czemu by nie?
Moje włosy pasty wieki nie widziały.
Ale widziały, znają.
Znają. A szczególnie znają, zaraz ja powiem, co znają.
Żel do włosów.
Nie, żel nie. Tylko guma do stylizacji włosów. O, to to znają. To to znają, bo
Lubisz na gumę?
nie, nie lubię, tylko mam w domu, bo ja wiem, z jakiego powodu to, to jest. No.
Okej. Kurczę, ale przystojniak z ciebie. Czekaj, zabiorę pelerynkę i już ci pokazuję. I jak ci podoba się fryzura?
No, widzę, z tyłu wygolone, ładnie.
Widzisz, mówiłam ci, że cała wioska ci będzie zazdrościć takiej fryzury.
No, zgadzam się. Tutaj wzięte.
Pasuje?
No, o, gdybym ja tylko tak chodził, tak zaczesany, to u,
To musisz częściej do mnie przyjeżdżać.
Dziękuję ci bardzo.
O, wszystko?
Wszystko.
I ja dziękuję. No i teraz y, chcę powiedzieć dla moich y, fanów, że zapraszam do salonu bar- barberskiego na ulicę Zwierzyniecką i na hasło Andrzej Plutycze dziesięć złotych rabatu każda osoba dostanie, jak się powoła na te hasło. No i coś, i dziękuję za oglądanie naszego odcinka i zapraszam do subskrypcji, do komentowania, a ja wracam z taką elegancką fryzurą do moich krów. O.